Witam serdecznie wszystkich w nowym 2021 roku. Jak się domyślacie, ponownie jestem w drodze. Na początek kilka informacji, sprostowań i tym podobnych rzeczy. No dzisiaj jest 9 styczeń 2021 rok. W Adelaide jest bardzo ciepło, 35 stopni. Tutaj troszeczkę chłodniej, bo jestem akurat blisko oceanu. No i jadę w kierunku do granicy z Wiktorią, z tym, że tej granicy w dalszym ciągu nie mogę przekroczyć. No i w tej chwili, dzisiaj jadąc w radio, słyszałem, że są nowe obostrzenia znowu w Queensland, New South Wales. Także ciągle co parę dni sytuacja się zmienia i jest niepewna. Także myślę, że w tym roku z tych moich jazd poza granicę mojego stanu nic nie wyjdzie. No, będę się obracał ciągle po stanie Południowa Australia. Dzisiaj mam zamiar jechać w kierunku, jak powiedziałem, Wiktorii i zacznę stamtąd.
Nie wiem dokładnie, nie przemyślałem, gdzie się zatrzymam. Gdzieś prawdopodobnie blisko oceanu, dlatego że w głębi lądu jest bardzo ciepło, więc może gdzieś jakieś jetty albo plaża. No zobaczymy. O, jeszcze jedna informacja. To, co w tej chwili mówię, ukaże się prawdopodobnie na moim filmie dopiero co najmniej za pół roku, dlatego że mam już przygotowany materiał z poprzednich wypraw i tak sukcesywnie chcę średnio co raz na tydzień jeden film dać. No, cierpliwości. Jeżeli coś uda mi się zmontować z tej wyprawy teraz, to będzie to dopiero gdzieś za pół roku, nie wcześniej. To jezioro za mną, co tam widać, jest to słone jezioro. No, nikt tutaj ryb nie łowi na tym jeziorze. Jest zasłone, prawdopodobnie za płytkiem. Nie widziałem, żeby ktokolwiek kiedykolwiek tutaj łowił ryby. No i <laughs> będziemy szukali innych słonych miejsc. Ocean, jetty. A zobaczę, co się da z tego kilkudniowego wyjazdu zmontować. Przyjechałem do Cape Jaffa. Są tutaj takie niezbyt długie, niezbyt głębokie jetty. Będę chciał pójść na nie i spróbować połowić dzisiaj. Jest już dosyć późno, dochodzi godzina 5 po południu, ale to nic, jeszcze mam kilka godzin, mogę popróbować. Za chwilę się przebiorę, żeby nie spalić się od słońca. No i ruszę właśnie na te jetty.
No, już jestem na stanowisku. Jedną wędkę większą zarzuciłem z kawałkiem sardynki, a mniejszą wędkę założę na nią kawałek krewetki i będę łowił na krewetkę. Oprócz mnie są jeszcze dwie osoby. Do tej pory nie złowili nic, są już kilka godzin, także nie liczę na jakieś większe sukcesy. Wiatr nie jest tak silny, ale trochę porywisty i trochę zagłusza na pewno. I obawiam się również o kamerę. Mam tylko jedną kamerę ze sobą na jetach, dlatego że trochę kłopot z rozstawianiem kamer, szczególnie jak wieje taki wiatr. No ale to nic, zobaczymy, co będzie. I oczywiście haczyk pusty i jakieś czepiające się zielsko na dnie. Zarzucałem swoją małą, lekką wędką troszeczkę dalej i niestety oprócz zielska, które się zaczepiało, żadnych brań. Ale jak tylko pociągnąłem blisko do jetów, od razu z miejsca haczyk został oczyszczony. Coś zaczęło skubać, na pewno jakaś drobnica, może nawet nadymka, pufferfish, nie wiem. Spróbuję jeszcze raz blisko jetów. Na dnie czepia się właśnie taka trawa ciągle, a ryby jak nie było, tak nie ma.
Widzę całkowity bezsens łowienia na tych jetach dzisiaj. Bardzo silny wiatr, wzmagający się, coraz silniejszy. Dużo zielska, no i żadnych brań w ogóle. Do tej pory ani ja, ani wszyscy, którzy tutaj przyszli łowić, nie złowili ani jednej ryby, więc nie ma sensu tutaj siedzieć. Za chwilę zwinę swój sprzęt i wracam na brzeg. Doszły jeszcze dwie osoby przed chwilą, no ale nie sądzę, żeby mieli więcej szczęścia niż ja i te dwie osoby, które już tutaj są od 5 godzin w tej chwili. Jak do tej pory w ogóle żadnej ryby i nawet żadnych brań. Jety w Cape Jaffa, kompletne niepowodzenie. Jedyne, co złowiłem, co można było złapać, to tylko wiatr. Muszę przyznać, że nawet mnie trochę przewiało. W tej chwili jestem w takim zacisznym miejscu, również w Cape Jaffa. Jest to marina nowo wybudowana. Tutaj pozostanę na noc, a jutro z rana będę chciał spróbować właśnie na tej marynie zarzucić wędki. Może tutaj w tej wodzie jakaś ryba się uchowała. No nie wiadomo, jakie jest środowisko, jakie jest dno, czy ryby już tutaj się zadomowiły, czy nie. I jeżeli tak, czy uda mi się w ogóle jakąś rybę złowić. No nic, zobaczymy jutro z rana.
No, już jest wieczór praktycznie. Za chwilę zjem kolację. No i do jutra rana. Zobaczymy, co będzie jutro na tej marynie. Tutaj jest spokojnie, nie ma wiatru. Może nie będzie tak źle.
Jestem na marina w Cape Jaffa. Przed chwilą zarzuciłem wędki. Jest godzina 7 rano. Na razie spokojniutko, nie ma wiatru zupełnie. Jest fajnie, ale ma być bardzo ciepły dzień dzisiaj. Wiem, że na pewno będzie skubała drobnica przy samym brzegu tutaj. Nie wiem, czy jakaś większa ryba się złowi, na pewno chyba nie. Tylko pobawię się trochę z drobnicą, posiedzę może kilka godzin tutaj. Przed chwilą ciągnąłem bardzo wielką rybę, o, w granicach 5 cm. Prawdopodobnie maleńki salmon trout. <laughs> Także wygląda na to, że tej wielkości tutaj ryby można tylko złowić. Wcale się nie pomyliłem. Chyba nie więcej jak 5 cm. A może 8. Tym razem mam troszeczkę większą, może 13-14 cm. Ups. Inny gatunek ryby, trawela. Oczywiście za mała. Była kolejna trawela, troszeczkę większa od poprzedniej, no ale odczepiła się przy samym murku. No pobędę jeszcze chwilę, pobawię się, jeżeli będę widział, że to tylko taka drobnica, więc nie będę tutaj siedział, pojadę zupełnie szukać innego łowiska gdzieś.
No i haczyk obgolony zupełnie. <laughs> Pełno, pełno drobnicy. I kolejny olbrzym z gatunku salmonów australijskich. Maleńki salmon trout. Ile on tam ma? Znowu może z 8 centymetrów. Musiałem zamienić kapelusz na czapkę, pomimo że jest dopiero 8:30 rano, bo słoneczko już szyję przypieka. Będzie bardzo gorący dzień. Jak na razie tutaj bez wiatru. I na pewno długo tutaj nie wytrzymam. No, ale jeszcze może z godzinkę, dwie posiedzę tutaj. Myślę, że 3 godziny to wystarczająco dużo czasu na zabawę z tą drobnicą tutaj. Więc już kończę. Będę stąd wyjeżdżał, szukał jakiegoś innego miejsca. Nie wiem jeszcze gdzie. Nie wiem, czy uda mi się łowić przy tej temperaturze gdzieś na otwartej przestrzeni, na jetach. A jeżeli to może dopiero wieczorem. No ale nic, ruszam w drogę za chwilę i będę szukał innego łowiska gdzieś.